Tam rozkopane, a tu się cały czas zupka parzy, waży. Mamy Rosjanina, zamówił bigos i barszcz, a na wynos pizzę. Barszcz podajemy z uszkami, z ichnymi plemieniami, pielmieniami. I mamy już bigos gotowy. Dobra, barszcz już mamy. Dobra, i wchodzi taka pepperoni na wypasie do piekła. No i dobra, pizza gotowa. Niech minutkę stężeje, kroimy i do pudełka. Give her one minute. Leila obgryzła kość, ale nie wie, jak to dalej zrobić. Trzeba jej to rozbić młotkiem.
មើលដើមវា
Mm. Ok.
បាយទេ
Psa trzeba sprawdzać codziennie. Czy nie ma pchełek, innych tam spraw. Jutro pojedziemy na taką kontrolę do weterynarza.
ខតា
Robię unboxing perfumów, które jej kupiłem. Burberry.
Thank you so much.
Okay. Witam wszystkich. Dnia kolejnego, nie wiem, jak składam odcinek. Tak czy inaczej przyjechał też tuk-tukarz z rodziny, tamten wujek z Rejlie i przywiózł dwa, dwa rozrabiaki, małe pieski. I, ale to nie jest ważne. Najważniejsze jest to, że zapadła decyzja, że po roku czasu tutaj w Sihanoukville, czas może zmienić miejscówkę, trochę tak koczowniczo działam, zauważyłem, bo pierw pierwsza Polonia, później tam na Borej Penhut u Krzycha, później tutaj. No to teraz zmienimy sobie na Siem Reap. Tam jest dużo Polaków, pojedziemy tam, Marcin jest, będzie więcej kontentu, więcej aktorów, więcej, więcej, więcej do, na pewno do filmu, do filmów, tematów. No i trochę mi się już tutaj znudziło, tak więc przenosimy cały pierdzielnik polonijny do Siem Reap. Myślę, że to będzie ostatni miesiąc, tutaj maj, w którym jestem na tej miejscówce. No i tyle. Także wyżeramy, wyprzedajemy to, co się da, a resztę zabieramy, pakujemy. Samochód pięć ton z windą. Ludzi do zapakowania trzeba będzie, popakować wszystko, znaleźć miejscówkę. Ja za jakieś, nie wiem, za parę dni polecę sobie do, do Siem Reap, poszukam miejsca. Jak zakontraktuję, to już będzie, klamka zapadnie. No ale to jeszcze tak jest na, na dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Tam jeden z rozrabiaków bawi się kością i sobie rzuca o stelaż. Słuchajcie, zabieram psiaki do weterynarza. Trzeba je poszczepić, kupić jakieś tam witaminy, może jakieś odrobaczanie zrobić. Nic się tu nie wyrywa, jedziesz ze mną do doktora. No. Lejla nie jedzie, będzie wściekła. To jest tuk-tuk, ten tuk-tuk nie ma drzwi, nie? Widzicie? No więc muszę je... Ja nie wiem, jak on z nimi przyjechał set kilometrów. Dobra, musimy się jeszcze dotankować. Te Brytany mi tu cały czas wyskakują. Ja nie wiem, jak on z nimi jechał.
Dojechaliśmy, ja biorę jednego, on bierze jednego.
ណែណែណែណែ
Jesteśmy w szpitalu. Panie, przyjmiesz pan szczepionki. Kupimy jakąś karmę. Dla was też. Słuchajcie, mamy już te dla nich książeczki. Mamy dla nich te
ងើប នៅស្ងៀមហ្មងឥឡូវបានស៊ីបានគាត់ ថា ប្រហែលថ្ងៃនោះវាជាប់
wystraszone pieski. Pieski do wypisa- wszystkie wypisane. Z Chinkami tutaj pogadałem, bo Chinki były. Dziewczyny z pieskiem. Słuchajcie, dziewięćdziesiąt pięć dolarów kosztuje, no tu macie zresztą cenę, dziewięćdziesiąt pięć dolarów taka karma i tam wysyłam szesnaście kilo takiej karmy na wiochę. Dla piesków, wszystkich. Dobra. Później się jeszcze coś dokupi. Dostały wakcynację, dostały na odrobaczanie tabletki. Kupiliśmy coś tam jeszcze, co jeszcze trzeba? Czy jakieś witaminy, a może coś dla Leili kupię takiego smakowitego. Ja nie chcę, żeby ona się tam tego... This is gift for dog, yeah?
Yes, one.
How much this?
Uh, fifteen dollar.
fifteen dollar.
Yeah. Also,
Cat also and dog, yeah?
yeah.
How to give, like...
Uh, one day four time, a little bit.
Okay. This, please. A może coś dla Leili kupimy jeszcze tutaj? Takiego, żeby dzisiaj miała przysmak, bo pan ją zostawił. Teraz weźmiemy to, bo przecież psy muszą coś u nas jeść. To weźmiemy to, albo wziąłbym drugą dużą karmę. To się... How, ma, how many? three kilo?
Four kilo.
four kilo. fifteen dollar.
Thirty-five.
thirty-five. To nie, so one more big. One more big. We take one more big. Pamiętajcie, chowanie psa to też odpowiedzialność i obowiązek. Dzisiaj poszło dwieście dolków, ale pan się cieszy, bo tutaj no, tak dziękuję, zobaczcie do kamery. Za to wszystko. O, taki wór będzie tam na wiochę dla was. Tutaj jeszcze mniejszy, to tak jak u nas będziecie mieszkać sobie, bo Lejla to, to chyba tego nie je. Jakiś gratis, leki na odrobaczanie, jesteście zaszczepione. Teraz macie swoje książeczki. Jest wszystko ok. Jedziemy teraz na market kupić dla nas coś do żarcia. Jedziemy się zatankować. To by był gaz.
អត់ហ្គាអត់
Jeździmy na L P G, na gazie, a nie było gazu na dwóch stacjach.
ហ្គាអត់បាទណាអត់ទេ អូឃើញឃើញដាក់មានបានចូល
Gazu nie ma znowu.
អូខេអូខេ
Zakręcili kurek. I tu też nie ma gazu. Słuchajcie, dojechaliśmy na chińskie magazyny, ale tu jest duży pies. Ja, o, tam jest. Ja muszę uważać na nasze psy. Tutaj taki kurde sprężara, żeby mnie nie przyatakował. A ja mam paczki z Chin. Gryzie, chodź, no zobacz. Toki wielki już. Pamiętam, jak był taki szczeniak, jak tu się przyjeżdżało, co? A teraz łeb większy od Lejli masz. Tu jest papuga Gwarek. Może zagadać.
ពូមកមកពេញអស់នេះមកដល់ហ្នឹងអស់ហ្មង
Tankujemy.
មកពីកូនគូមកយ៉ាងមកមកពី ពូកាប អូយវ៉ាវ
Na fulla. <laughs> Okej.
អូខ្លាំង
Mają swoje już karty. To jest dla Gota, to jest dla Smarta. Tutaj mamy, nie wiem, co z Chin przyszło coś. Ja coś zamówiłem, ale co? Ma, mamy jeszcze jedno. Aha, tu jest mop. To ja nie wiem, co tam jest. Tu jest mop. Przecież tam to za małe na mopa. A tu na psy dla teraz, żeby miały, nie? O, tu jeszcze jakiś gratis jest. To dam Lejli, jak się wykąpię, bo przecież Lejla śmierdzi. Gdzieś się wy, wymorusała. Ej, stop! Lejla wykąpana. Zobaczymy, pierwszy raz w życiu będzie jadła karmę i to nie jest sucha, to jest mokra karma. Coś takiego. A tego młodego to mi proszę iść tam, tam dostaliście żarcie dla młodzieży, bo tu Lejla was zaraz zaatakuje. Masz. To jest dla Lejli. Nie dla ciebie. Mówię, idź tam, bo będzie dym. Nie. Tam dostajesz żarcie. Dla was. Ale tej suchej karmy nie chcą jeść, nawet te małe psy. Biegają tam do Lejli. Coś tam ruszył. Nie chcą tego jeść. Lejla coś tam je. Z nim posypię coś takiego. Wcześniej jadły Royala. A to jest jakiś smart. Coś tam, coś tam, coś tam. O, smart to dla smarta. Lejla zajada. Dzisiaj pierwszy, te pierwszy raz sucha karma praktycznie, nie? Dobra, chodź, to ci posypię tam. Się... Muszę tu z Lejlą uważać, bo tu ją koty gryzą. Wziąłem wszystko, co mieli już tego, wieprzowinę i taką rybkę. Mhm. Zakupy zrobione. Lejla, poczekaj. Pierwszy. O, zakupy powiesimy na kierownicy, no tak. To jest mały motor. Wróciłem z zakupów, a widzę, Srejla unboxing zrobiła. I mamy mopa kolejnego. Słuchajcie, na wieczór grill, zapeklowałem trochę mięsa, kiełbasa w piwie, więc zrobimy to mięcho w piwie. Rozbiłem to trochę, takie bardziej tłuste kawałki.
Gdzieś mają tą suchą karmę, żaden z psów nie je, tylko mięcho. Słuchajcie, tak robię to z tym, w takim żaroodpornym na grillu, a tą będę musiał pociąć i dwa pojemniki dać. Przygotowałem rybę w oleju z przyprawami w pomidorach, trochę tabasco, tutaj jest z bakłażanem boczek, jeszcze to trzeba będzie dosolić i tu mamy chleb. I jeszcze do obu pojemników dorzuciłem cebuli. Będziemy to na grillu robić. Do rybki jeszcze trawy cytrynowej. A tu nasz chleb. Tu kolejny bochen się rozmnaża. Dobra, mój grillek się robi. Zobaczcie, jak pięknie. Zapachy pierwszorzędne. Lałem dla naszych szampana. I dzieje się, do, dopieka nam się wieprzowinka. To jeszcze mięsko już dopieczone też, wyciągnięte z tej zaprawy. Zaprawa tam będzie osobno do chleba i chlebek podpiekamy. A na koniec zajadam zupę, którą Strelia przygotowała. A tutaj jest nasza ta jeszcze kukurydza. Dobra, ładujemy się na noc. Mamy gości, ale się nie nagrywają. Byli u Marcina też. U Marcina też się nie nagrywali. Polacy.